Nie wiem, czy słyszeliście, ale w Krakowie panuje epidemia kolesiostwa. Tak mówią.
Słyszeliście? Stan epidemii kolesiostwa został wprowadzony na terenie całego miasta.
I niektórzy próbują zwalczać ją odświeżaczem powietrza albo kombinezonami lub maskami.
Proszę nie podchodzić bez masek. Proszę się nie zbliżać bez masek.
To miała być maska, ale wszystkie się zgubiły już. Natomiast ja proponowałbym troszkę minimalizować negatywne skutki tej epidemii, nie przez kombinezon czy maseczkę, ale przez zasadę życzliwej interpretacji. W mediach społecznościowych krowoderska kropka p l bardzo serdecznie panów pozdrawiamy. Robicie bardzo dobrą robotę, może jeszcze o tym później. Pojawił się taki materiał po tym, jak przez dwa dni tutaj w Krakowie na Ruczaju nie działała trakcja tramwajowa, no i nie jeździły tramwaje. Zresztą może posłuchajcie czy obejrzyjcie sami.
Awaria torowiska ujawniła awarię prezydenta. Mieszkańcy alarmują na Facebooku. Halo, jest dramat. Wtedy Aleksander Miszalski odpowiada. To nie jest zależne ode mnie, że coś się zepsuło. Jeśli stan torowisk nie zależy od prezydenta Krakowa, to od kogo? Dlatego krótki test tożsamości. Panie Olku, pytanie za milion. Kto jest prezydentem Krakowa?
Ja oczywiście rozumiem oburzenie, frustrację, zwłaszcza mieszkańców Ruczaju, którzy mieli problem z komunikacją. Natomiast pytanie, czy ta niechęć nie popycha nas tutaj zbyt za daleko. Spójrzmy razem na ten wpis prezydenta Aleksandra Miszalskiego. Awarie zdarzają się nawet w miastach o wiele bardziej rozwiniętych niż Kraków. To nie usprawiedliwienie, to fakt. Zespoły Z D M K cały czas pracują, by możliwie szybko zakończyć awarię. Rozumiem złość, ale to nie jest zależne ode mnie, pani Beato, że coś się zepsuło. Zobaczcie, tę wypowiedź można krytykować w ten sposób, że no jak to, przecież komunikacja miejska jest zależna od prezydenta. Lub można to interpretować w ten sposób, że awaria nie jest zależna od prezydenta. Jak spojrzymy na ten tekst, który wyświetlił się przecież nawet na tym filmie, to staje się raczej jasne, że interpretacja druga jest uzasadniona, a pierwsza jest nadinterpretacją, jest złośliwą, nieżyczliwą interpretacją, bo Miszalski pisze, że to nie jest zależne ode mnie, pani Beato, że coś się zepsuło. Nie jest zależne od niego, że się zepsuło, to znaczy awarie się zdarzają. Natomiast zależne jest od niego to, w jaki sposób zostanie to naprawione. No i rzeczywiście kilka dni później, nie dwa dni, ale więcej, zostało to naprawione i okazało się, że swoją drogą nie tory miały awarię, tylko trakcja, to różne rzeczy. Natomiast zwróćcie uwagę, to jest dobry przykład, żeby się nad tym pochylić. Kiedy spotykamy się z czymś, z czym się nie zgadzamy, mamy tendencję do łapania się jakiejkolwiek możliwości skrytykowania tego, jakiejkolwiek możliwości podważenia tego. Zadajemy takie pytanie, to Jonathan Haidt pisał w książce Prawy Umysł, czy ja mogę się z tym nie zgodzić? Natomiast <laughs> wystarczy nam wtedy najsłabszy argument, najsłabsza przesłanka. Natomiast gdy spotykamy coś, z czym się zgadzamy, zadajemy odwrotne pytanie, czy ja mogę się z tym zgodzić? I wtedy najdrobniejsza, nawet najsłabsza przesłanka, najsłabszy argument, żeby się z tym zgodzić, nam wystarcza, żeby uzasadnić, że to jest prawdziwe, to jest akceptowalne. Temu ma zapobiegać zasada życzliwej interpretacji, która brzmi mniej więcej tak. Gdy możesz coś interpretować w sposób mocniejszy lub słabszy, wybierz tą mocniejszą interpretację, zakładając, że ludzie czasem się mogą przejęzyczyć, mogą się pomylić, mogą zrobić drobny błąd, że ludzie nie są idiotami i ludzie nie są źli z natury. Zasada życzliwej interpretacji niestety, najprościej mówiąc, nie działa, zresztą mówiłem o tym gdzie indziej. Właśnie z tego powodu, z tych powodu tych dwóch pytań, które zadajemy właśnie za Jonathanem Haidtem. Ta tendencja do tego, żeby krytykować czasem za ostro, czasem bez podstaw rzeczy, z którymi się nie zgadzamy, jest zrozumiała. No właśnie dlatego zasada życzliwej interpretacji, zwłaszcza z takim, to się nazywa z takim dialektycznym uzupełnieniem, dialektycznym, bo robimy to w jakiejś interakcji, zabezpiecza nas przed tym, żeby kogoś czasem nieuczciwie nie zinterpretować lub nie zbyt pochopnie nie skrytykować. Pytanie, czy powinniśmy to robić? Powiedziałem, że życzliwa interpretacja, czy ta w głowie, czy ta taka dialektyczna, jest regułą metodologiczną. To znaczy, jeżeli mamy możliwość zrozumienia czegoś na dwa sposoby, słaby lub mocny, to powinniśmy to robić. I to nam się opłaca, bo zobaczcie, wtedy nie marnujemy czasu na bezsensowną krytykę, na chybioną krytykę, tylko jest szansa na to, że spożytkujemy być może nasz czas, naszą dyskusję na to, żeby powiedzmy podyskutować o czymś merytorycznym, o argumentach czy stanowiskach, które rzeczywiście zostały sformułowane. No wiadomo, że media rządzą się swoimi prawami kliknięcia, natomiast w tym wypadku prosta rzecz, zasada życzliwej interpretacji mogłaby powstrzymać w tym wypadku niepotrzebną czy właściwie chybioną krytykę. Życzę powodzenia redaktorom krowoderska kropka p l, zwłaszcza w tej misji, tej szczytnej i ważnej misji patrzenia władzy na ręce. To jest to, czym dziennikarstwo polityczne powinno być, żeby właśnie kontrolować, czy władza nie nadużywa swoich przywilejów. Także powodzenia panowie. W tym wypadku krytyka chybiona, ale myślę, że to jest bardzo ważne i odpowiedzialne zadanie, które robicie. Ciao!